Czy meta ma znaczenie? Czy postacie, które wybieramy, też mają znaczenie? Czy po prostu powinniśmy grać tym, czym chcemy? Zapraszam. No witam wszystkich. Dzisiaj porozmawiamy sobie o mecie i czy powinniśmy jakoś specjalnie dobierać postacie, czy po prostu grać tym, czym lubimy i bawić się grą. Na samym wstępie wam troszeczkę zaspoileruję i powiem, że nie jestem fanem mety, nigdy nie byłem, chociaż kiedyś z ciekawości to testowałem, czy faktycznie ta meta to są takie postacie, które dadzą nam realną przewagę w grze? No moim zdaniem nie, ponieważ taką postacią i tak trzeba umieć grać. A jeśli gracie całe życie na midzie Fizzem, Lissandrą i Yasuo, a nagle w mecie pojawi się Galio, to nie oznacza, że po jednej grze będziecie automatycznie wygrywać więcej gier. To nie jest prawda. Metapiki czasami są troszeczkę mocniejsze, ale to jest mały procent w porównaniu do tego, czym są wasze umiejętności. I kiedyś taki gracz mi powiedział z wyższej dywizji, że nie ma znaczenia, jaką postać wybierzesz, ponieważ jeśli zagrasz dobrze, i tak nią wygrasz. Po czym on zagrał ze mną grę jakiegoś rankeda na niższej dywizji. Wyciągnął Sorakę na midzie i po prostu zaorał. Wiadomo, może to nie jest jakiś super przykład, ale daje nam widok na to, że meta bardzo często psuje nam grę, ponieważ odbiera nam tą wolność, odbiera nam ten fun, który mamy przykładowo z grania naszą ulubioną postacią, ale mówimy sobie, że kurczę, no nie jest w mecie, nie zagram ją, tak? I tutaj jest błąd. Ponieważ meta ogranicza nasze wybory, zmusza nas też do szybkiej zmiany, ponieważ meta się może zmieniać bardzo szybko, niekoniecznie to musi być 2 tygodnie od patcha do patcha, może się coś w trakcie zmienić. No i meta może także prowadzić do braku zabawy. Ja dobrze pamiętam, że miałem taki okres, że naprawdę lubiłem grać jakąś postacią i sprawiało mi to fun. I próbowałem wyciągać wtedy postacie z mety. Pamiętam, to był okres, gdzie grałem na dżungli, grałem Hecarimem oczywiście i widziałem wtedy, że w mecie jest Gragas i chciałem spróbować. I no zagrałem tym Gragasem, ale jakoś nie czułem tego, prawda? Więc jak już wam powiedziałem na początku, ja raczej jestem zwolennikiem, żebyśmy grali tym, czym lubimy i to da nam największy rezultat, ponieważ granie ulubionymi postaciami sprowadza się do tego, że wybieramy po prostu to, na co mamy ochotę i nie zmuszamy się do czegoś. A w takiej grze jak Liga, pozwalanie sobie i nie zmuszanie się do czegoś, czego nie lubimy, uważam, że jest bardzo istotne. I teraz jeszcze kilka słów o graniu postaciami, z którymi wcześniej nie mieliśmy styczności. Zobaczcie, ile tracicie komfortu, ponieważ czujecie się niepewnie na nowej postaci. Tracicie element zaskoczenia, ponieważ rzeczywiście grając ulubionymi postaciami wiecie, co zrobić, kiedy zrobić, żeby uzyskać jakąś przewagę. No i jest jeszcze taki element jakby osobistej satysfakcji, gdzie wiemy, że mamy jakieś trudne kombo do osiągnięcia, trudne zagranie, a jeśli nam się to uda, jest to dla nas jak taki miód na serce. Jednak Żeby nie wynieść z tego odcinka informacji, że meta jest całkowicie bezużyteczna, oczywiście jest. Szczególnie na wyższych poziomach gry. Nie oszukujmy się, ale na takim poziomie rzeczywiście meta może mieć znaczenie, ponieważ tam decydują już różne szczegóły. No dokładnie chodzi o to, że malutka zmiana może powodować tak naprawdę różne efekty, gdzie wszyscy już grają perfekcyjnie, to czasami postacie już faktycznie mogą zmieniać dużo. Jakbym podsumował ten odcinek? Zalecam Was do grania postaciami, które lubicie, z którymi się w jakiś tam sposób wiążecie i po prostu sprawia Wam to frajdę granie tymi jednostkami. Meta to jest narzędzie, ale nie wyrocznia. Powinniśmy grać tym, co sprawia nam radość i dobrze się przy tym bawimy. Pamiętajcie, że najważniejsze jest czuć komfort we własnej grze. No cóż, to by było na tyle. Dajcie znać w komentarzu, jakie nietypowe piki przyniosły Wam wygraną. Oczywiście subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na Summoner's Rift. Oraz getimproved.pl oczywiście.